No, chyba za 2 tygodnie, jak się nie mylę, mam to dla niego wyścig. No też koń całą zimę przepracował dobrze i wygląda już na gotowego. Także fajnie jest, bo pracuje i no, mamy nadzieję, że zaczyna z trzeciej grupy, to powinien się tam nam gdzieś pokazać. Dobra, dziękujemy. Dobra, dziękujemy.
Ale ja jeszcze będę jadła.
I poprosimy.